Już 3 grudnia o godzinie 18 w Domu Wiedemanna wyjątkowe wydarzenie. Czas Bożego Narodzenia w dwudziestoleciu międzywojennym. Na gości czeka wiele atrakcji.
Referat Ekspozycji Dziedzictwa Kulturowego zaprasza na świąteczne wydarzenie Czas Bożego Narodzenia w dwudziestoleciu międzywojennym. Wydarzenie rozpocznie się wykładem koleżanki z referatu Anny Krüger. Goście uczestniczący w wykładzie będą mogli zdegustować ciasta, które były pieczone w tamtym okresie na Pomorzu. Całą imprezę uświetni obecność GRH Retrospekcja, która zrekonstruuje dla nas stół wigilijny. Będzie też świąteczna choinka udekorowana przez panią Beatę Mierzejek.
Podczas wykładu dowiemy się wielu interesujących informacji na temat obchodów Bożego Narodzenia w naszym regionie w dwudziestoleciu międzywojennym.
Wykład będzie magiczną podróżą w czas dwudziestolecia międzywojennego. Właśnie tutaj na Pomorzu dowiemy się, jaki to był magiczny czas, jak organizowano świąteczne zakupy i wiele innych informacji będzie można poznać właśnie podczas tego wykładu, także serdecznie zapraszam.
Oprócz tego goście będą mogli wspólnie kolędować z Faustyną Hinc, więc szykuje się prawdziwa moc atrakcji. Zapraszamy do Domu Wiedemanna już 3 grudnia o godzinie 18. Wstęp wolny. Polecamy również zobaczyć, powstaną nowe zbiorniki retencyjne oraz sieć kanalizacji deszczowej w Pruszczu Gdańskim oraz premiera filmu o księdzu Walągu w Pruszczu Gdańskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.